Zespół archeologów odkrył rzymski mur obronny zbudowany w celu uwięzienia Spartakusa w południowo-środkowej Kalabrii w południowych Włoszech. Większość historycznych relacji o Spartakusie pochodzi z pism Plutarcha z Cheronei i Appiana z Aleksandrii. Według ich tekstów Spartakus był zbiegłym niewolnikiem i byłym gladiatorem, który przewodził wielkiemu powstaniu niewolników przeciwko Republice Rzymskiej. Zalążki powstania rozpoczęły się w 73 roku przed naszą erą, kiedy Spartakus i grupa gladiatorów uciekli ze szkoły gladiatorów gdzieś w pobliżu Kapui w regionie Kampanii. Wędrowali po okolicy i uwalniali niewolników, aby powiększyć swoje szeregi, gromadząc armię liczącą około 70 tysięcy ludzi. Bunt stanowił poważne wyzwanie dla władzy rzymskiej, zmuszając senat do wysłania sił 8 legionów pod wodzą Marka Licyniusza Crassusa. Siły Spartakusa zostały pokonane w 71 roku przed naszą erą w regionie Senerchia, będącym wówczas częścią Lukanii. Niedawne badania lasu Dossone della Melia w południowo-środkowej Kalabrii odsłoniły kamienny mur i szaniec rozciągający się na długości ponad 2,7 km. Dodatkowo zidentyfikowano także ślady fosy rzymskiej, rowu obronnego i systemu Aggera, podwójnego wału. Podczas wykopalisk odkryto także liczne połamane żelazne bronie, rękojeści mieczy, duże zakrzywione ostrza, groty oszczepów, grot włóczni i inne metalowe szczątki, co wskazuje na zaciętą bitwę pomiędzy Rzymianami a siłami Spartakusa, mającą na celu uwolnienie się z pułapki. Zanim przejdziemy dalej, będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał oraz polubicie ten film. Możecie również wesprzeć moją twórczość poprzez Buy Coffee, link w przypiętym komentarzu. Niezwykłe odkrycie przy ulicy Fordońskiej w Bydgoszczy. Na terenie, gdzie budowane są bloki mieszkalne, archeolodzy odkryli studnię pochodzącą najprawdopodobniej z przełomu XVI i XVII wieku oraz drewnianą konstrukcję. To teren należący dawniej do wsi Bartodzieje. Odnaleźliśmy studnię czerpalną z konstrukcji dębowej, kwadratową, bardzo solidnie zbudowaną. Budowniczowie byli fachowcami w swojej dziedzinie. Ona do tej pory trzyma kąty proste, mówi Anna Siwiak z pracowni archeologiczno-konserwatorskiej w Bydgoszczy. Doskonale zachowana studnia pochodzi najprawdopodobniej z przełomu XVI i XVII wieku. Badaczom pozwala odkryć kolejne karty historii. Kiedyś pola były takie wąskie i długie. Na końcu takiego pola każdy z właścicieli miał swoje ujęcie lub były to studnie wspólne dla wszystkich mieszkańców, co też praktykowano, żeby obniżyć koszty. To miejsce jest niezwykłe, bo dotychczas studnie odkrywane były głównie w obrębie miast średniowiecznych. Tutaj mamy do czynienia z typowymi wiejskimi ujęciami wody, podkreśla dr Wojciech Siwiak. Było to takie miejsce, gdzie woda była dobrej jakości, zresztą to widać nawet teraz. Układ geologiczny powoduje spływ wody filtrowanej przez te naturalne warstwy piasku. Nawet teraz jak woda napływa, to jest krystalicznie czysta.
Na pierwszą studnię archeolodzy trafili w ubiegłym roku. Drewniana, prostokątna konstrukcja została wtedy zabezpieczona. Obecnie trwają prace związane z konserwacją drewna. To niestety kosztowny proces, dlatego na razie nie wiadomo, czy nowe odkrycie zostanie zachowane, czy też nie. Oprócz ujęcia wody archeolodzy odkryli także drewnianą konstrukcję. Na razie znajduje się ona pod wodą. Najprawdopodobniej to elementy przystani rybackiej. Archeolodzy z Uniwersytetu w Innsbrucku odkryli 1500-letni relikwiarz podczas wykopalisk w osadzie na wzgórzu południowej Austrii. Osada położona jest na szczycie Burbilch, niewielkiego wzgórza wznoszącego się po południowej stronie rzeki Drau, około 170 metrów nad dnem górnej doliny Drawy. Wykopaliska wczesnochrześcijańskiego kościoła, jednego z dwóch kościołów odkopanych w osadzie, odsłoniły marmurowy ołtarz o wymiarach 20 na 30 cm. Pod ołtarzem archeolodzy znaleźli fragmentaryczny relikwiarz z kości słoniowej i pojemnik tradycyjnie używany do przechowywania znaczących relikwii religijnych. Korzystanie z relikwiarzy stało się ważną częścią praktyk chrześcijańskich co najmniej od IV wieku naszej ery. Relikwiarze wystawiano publicznie dla odwiedzających pielgrzymów lub niesiono w procesji w Dzień Świętego lub w inne dni świąteczne. Wiemy o około 40 tego typu pojemnikach z kości słoniowej na całym świecie i o ile wiem, ostatni raz jeden z nich odnaleziono podczas wykopalisk około 100 lat temu. Nieliczne istniejące albo zachowały się w skarbach katedralnych, albo wystawiane są w muzeach, wyjaśnia znalazca Gerald Graber. Po jednej stronie relikwiarza znajduje się przedstawienie góry z mężczyzną odwracającym wzrok i dłonią wystającą z nieba nad nim. Scena ta jest interpretowana jako przekazanie praw przymierza Mojżeszowi na górze Synaj. Później następują przedstawienia postaci biblijnych, takich jak mężczyzna jadący na rydwanie i ręka wychodząca z chmur, która wciąga tę postać do nieba. Zakładamy, że jest to przedstawienie wniebowstąpienia Chrystusa, wypełnienia przymierza z Bogiem, dodał naukowiec. Według badaczy relikwiarz został rozbity już w późnej starożytności i został zakopany w ołtarzu. Prawdopodobnie również był postrzegany jako święty i tak był traktowany, ponieważ miał kontakt z relikwią. Nie można zaprzeczyć archeologicznemu i historycznemu znaczeniu artefaktu, powiedział Gerald. Archeolodzy odkryli brakujące fragmenty wiadra Bromswell, bizantyjskiego artefaktu z VI wieku, odkrytego po raz pierwszy w latach 80. XX wieku w Sutton Hoo w Anglii. W ramach dwuletniego projektu badawczego wykopaliska skupiły się na Garden Field, obszarze sąsiadującym z wystawą High Hall. Jest to ten sam obszar, na którym w 1980 roku po raz pierwszy odkryto wiadro Bromswell, a także fragmenty z późniejszych wykopalisk w 2021 roku. Do tej pory w projekcie wzięło udział ponad 80 wolontariuszy i pracowników. Stosując zaawansowane techniki badawcze, eksperci Sumo Geophysics przeprowadzili badanie geofizyczne pola i zidentyfikowali kilka anomalii. Następnie przeprowadzono kompleksowe badanie wykrywaczem metali, które ujawniło kilka fragmentów miedzi ozdobionych tymi samymi cyframi, które znaleziono na wiadrze Bromswell.
Analiza chemiczna i elementarna przy użyciu XRF fluorescencji rentgenowskiej potwierdziła, że fragmenty odpowiadają składowi chemicznemu wiadra, oprócz fragmentów z 2021 roku. Regionalny archeolog powiedział, że ze względu na bliskość fragmentów odkrytych znacznie wcześniej, mieliśmy nadzieję, że tegoroczne wykopaliska pozwolą odkryć więcej wiadra Bromswell. Mamy nadzieję, że ten dwuletni projekt badawczy pomoże nam dowiedzieć się więcej o szerszym krajobrazie Sutton Hoo i codziennym życiu ludzi, którzy tam mieszkali. A może nawet rzuci trochę światła na to, dlaczego królewskie miejsce pochówku zostało umieszczone właśnie tam, gdzie było. Zatem to znalezisko jest świetnym krokiem w tej podróży. Według Wainwrighta bliższa inspekcja ujawnia, że wiadro zostało wcześniej uszkodzone, a następnie naprawione, prawdopodobnie poprzez ponowne lutowanie. Podczas niedawnych wykopalisk archeologicznych w starej dzielnicy Hotel Dieu w Rennes, północno-zachodniej Francji, archeolodzy odkryli pozostałości niegdyś tętniącego życia starożytnego rzymskiego miasta. Jak wynika z komunikatu prasowego francuskiego Narodowego Instytutu Prewencyjnych Badań Archeologicznych z 18 czerwca, wykopaliska pod XIX-wiecznym szpitalem rozpoczęły się w 2022 roku. 2 lata później archeolodzy odkrywają wygląd miasta i sposób, w jaki pod ziemią zachowało się codzienne życie Rzymian. Od założenia miasta dzielnica Hotel Dieu doświadczyła ogromnych wstrząsów i rozwoju. Po znaczących pracach wykopaliskowych i nasypach w I wieku naszej ery zbudowano pierwsze drogi. Wnętrze dzielnicy stopniowo zapełniano budynkami wspierającymi działalność mieszkaniową i handlową, wzniesionymi na niskich fundamentach i drewnianych słupach. Zastosowanie muru po raz pierwszy zademonstrowano pod koniec I wieku wraz z budową sporego sanktuarium z dziedzińcem, w których przyjmowano wiernych. Sanktuarium to zastąpiło poprzednią drewnianą konstrukcję, która została zbudowana podobnie. Zaczęły pojawiać się kamienne domy, sklepy i magazyny, a oryginalne drogi zostały odbudowane, całkowicie integrując dzielnicę z tętniącym życiem miastem. Sanktuarium datowane na III wiek naszej ery odkryto podczas wykopalisk w rejonie Sakra, północnej ściany otaczającej jego dziedziniec. Co najmniej jedna świątynia znajduje się w północnej części tego muru, który ma ponad 100 metrów długości. Od południa fragment ulicy Wschód-Zachód jest zintegrowany z zespołem sakralnym. Biorąc pod uwagę jego wielkość i ekskluzywność w Rennes, możliwe jest w sanktuarium było niegdyś obywatelskim sanktuarium Redones, grupy ludu galijskiego, którego stolicą był starożytny Kondat, czyli obecnie Rennes. Osoby te znane są jedynie z inskrypcji, które zostały zmienione i znalezione zakopane pod murami miasta. Jak wynika z komunikatu, w III wieku miasto posiadało także dzielnice z dużymi rezydencjami prywatnymi. Jeden miał dużą salę recepcyjną, w której właściciel mógł przyjmować klientów lub gości i miał nawet podgrzewaną podłogę.
Koniec III wieku przyniósł upadek okolicy. Sanktuarium publicznie rozebrano i odzyskano kamienie z otaczającego go muru, prawdopodobnie podczas budowy zamku około 270-280 roku. Na północny zachód od wykopu całkowicie rozebrano domus, aby otworzyć kamieniołom do wydobywania piasków aluwialnych. W ruinach założono przestrzeń grobową pod koniec III lub na początku IV wieku. Był używany aż do VIII wieku i mieścił ponad 600 grobowców. Jeszcze krótkie ogłoszenie, moi drodzy, obecnie są mega promocje na wykrywacze i sporo nowości. Od Nokty mamy promocyjne zestawy na Simplexy i Legenda, ale przede wszystkim najnowsze wykrywacze serii Score, które można kupić już za niecałe 1400 zł. Oprócz tego są już dostępne nowe wykrywacze Questa, mianowicie X10 ID Max oraz promocyjny zestaw na Q35. Potrzebujecie pomocy lub porady, piszcie śmiało na mój profil na Facebooku, korzystajcie z kuponu rabatowego, bo warto i dajcie znać znajomym o nowościach. Dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!